Słyszę, jak ci pracują trybiki, mamo.
Mam e, nadzieję, że nie narobiłam ci przypału.
Nikt w moim wieku już tak nie mówi, wiesz?
Po prostu mi trudno czasami, że mój mały chłopiec nagle już nie jest mały.
Ta.
Opiekowałam się tym chłopcem przez całe lata. Otaczałam miłością. Dbałam, żeby czuł się bezpiecznie, miał odwagę marzyć. A teraz ma wielkie plany i ambicje.
Całkiem nieźle, młody.
A ja zaczęłam się martwić,
Kocham cię, synu.
że nikt się tobą nie zajmie tak jak my.
Miles! Chcesz się stąd wyrwać?
Cokolwiek postanowisz, musisz obiecać, że będziesz się troszczył o tego chłopca. Dopilnujesz, żeby pamiętał, kim jest. Żeby zawsze czuł, że jest kochany. I że nie pozwoli, żeby ktokolwiek sprawił, że zwątpi we własne siły. Musisz mi dać słowo.
Obiecuję.
Za kogo ty się masz? Poważnie!
To my mamy być tymi dobrymi.
I jesteśmy.
Spider-Man poprzez Multiwersum. Wkrótce w kinach.